Hej, mam tutaj zwykłą maseczkę, taką jak większość covidian nosi na twarz i się w niej dusi. Tak, niestety. Yy, jak to udowodnić, że się w niej duszą? Już pokazuję. Yy, maseczka jest z tworzywa sztucznego, dosłownie jest, można powiedzieć, z włókna plastikowego, które ludzie noszą na twarzy. Niestety nie jest to zdrowe. Nie przepuszcza to powietrza, albo przepuszcza, ale w bardzo małym stopniu. Dochodzi do sytuacji, kiedy oddychamy własnym, własnym powietrzem wydychanym. Patrzcie. Czy to jest materiał, czy to jest jedwab? Czy to jest materiał, ale śmierdzi plastikiem. Czy to jest materiał czysty? W sensie naturalny? Ludzie, wy macie to na twarzach. Pozdrawiam.